Czy?
S, P, W, A, Z, S, P, W.
Lubi.
Lubi wąchać chuj.
Dobra. Ej, dobra, nagrałem publikację. Lubi.
Czekaj, niech te przychlasty ludzie się wyje. Ty patrz.
Co? Co? Ale publikacja jest.
Jesteś na YouTube.
Film będzie na YouTube.
Ten film będzie na YouTube.
Teraz skomentuj tego.
Heniek w ogóle.
To jest wejście.
Dzień dobry. Dobra. Actions in the train. Yeah! No tańcz.
No ale czekaj, no nie mogę zobaczyć. Dobra, teraz tak. Tam kto wszedł do środka?
Do środka weszli Aga, Kuba i Ralf.
I teraz bans, bans, bans.
Bas, bas, A, Z, S, P, W. Yeah! Actions in the train. Stara baba se idzie.
Ej, dobra.